Siedziba FOGO mieści się w Wielkopolsce, dlatego cieszę się, że kolejny klub, który jest przedstawicielem Wielkopolski w Ekstraklasie, dołącza do grona klubów, które sponsorujemy. Warta związana jest silnie z ekologią, ale też i w naszej ofercie znajdują się produkty związane z wytwarzaniem zielonej energii. Projektujemy, a nawet testujemy produkty, które będą wytwarzać zieloną energię i mam nadzieję wspólnie z Wartą już niebawem zaprezentować je Państwu.
Bardzo cieszymy się, że udało nam się pozyskać takiego partnera jak firmę FOGO. Zajmuje bardzo ważne miejsce w tej hierarchii naszych sponsorów. Można powiedzieć, że jedno z najważniejszych, o ile nie najważniejsze, sponsora strategicznego. Cieszymy się, że jest to firma z Wielkopolski, która ma duże doświadczenie w marketingu sportowym, stawia na ten marketing sportowy, starannie dobiera swoich partnerów, no i cieszymy się, że zdecydowała się na współpracę z nami.
Sport jest jakby wpisany w strategię marketingową FOGO. Jesteśmy już od ponad dziesięciu lat sponsorem wielu drużyn, klubów, organizacji. Najważniejsze z nich to, jako pierwsze zresztą, FOGO Unia Leszno, gdzie jesteśmy sponsorem tytularnym. Od ponad dziesięciu lat jesteśmy sponsorem premium Lecha Poznań. Od ponad roku jesteśmy sponsorem tytularnym rozgrywek w najwyższym szczeblu FOGO Futsal Ekstraklasy. I dzisiaj czuję, że w Wielkopolsce stawiamy kropkę nad i, rozpoczynamy współpracę z Wartą Poznań.
Cieszę się, że początek mojej pracy w nowej roli przypada na okres, kiedy nawiązujemy współpracę z cennym partnerem, jakim jest FOGO, ale to w dużej mierze zasługa pracy całego zespołu czy całego klubu, za co im bardzo gorąco dziękuję.